No więc tak, moi drodzy, pod poprzednim materiałem udało wam się bez problemu dobić łapki w górę, także dzisiaj losujemy sobie gloczka Bullet Queen. W tym materiale do wygrania będziecie mieli MP7, musicie znowu dobić 20 łapek w górę, abym go rozlosował, subskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem oraz oczywiście skomentować materiał. Gratuluję oczywiście dla wygranego. Przechodzimy sobie do odcinka i zobaczmy, czy spełnia wszystkie kryteria konkursu. No, jak widzicie, operator wózka widłowego, nie masz stary publicznych subów, więc nie mogę sobie sprawdzić, czy subskrybujesz, także losuję kolejną osobę. Beniu, gratulacje, mam nadzieję, że tym razem będzie to osoba, która będzie spełniała wszystkie zasady konkursu. Uwaga, wbijam na twój kanał. No, niestety suby są też na prywatnym. Kolejną osobą, moi drodzy, jest fajny, zobaczymy, czy stary tobie może się uda. Okej, jest spora szansa, że udało ci się, stary, zgarnąć gloczka Bullet Queen. Zobaczmy sobie tylko, czy subskrybujesz. Tak jest, jestem w subskrypcjach, łapki w górę dobite, komentarz zostawiony, wszystko zrealizowałeś, także stary, gratuluję. Oczywiście skinka wysyłam do ciebie od razu na odcinku, żeby nie było. Także teraz się tym zajmiemy. Wysyłam ci skinka i od razu go potwierdzam. No i przypominam wam, że w tym materiale również macie konkursik na MP7, które wcześniej pokazywałem. Dowolny komentarz, subskrypcja, no i oczywiście 20 łap w górę pod materiałem musi być. Dobra, skinek wysłany, możemy sobie przejść na CSGO Skinsa. No i już na nim jesteśmy. Jak widzicie, moi drodzy, 1300 zł w balansie, także w porównaniu do poprzedniego odcinka, no dość mało, ale mieliśmy ciekawy challenge, więc mam nadzieję, że dzisiaj sobie jakoś ten balansik pomnożymy, może jakieś fajne skiny wydropią. Na początku przypominam wam oczywiście o kodzie promocyjnym lipilek, dostajecie 10% więcej do depozytu, no i 2 zł i 10 groszy na start. Także na wstępie tego materiału myślę, że zrobimy sobie już jakieś case battles na dobry początek. Możecie mi dać znać w komentarzach, jakie skrzynki chcielibyście zobaczyć w kolejnym materiale, bo szczerze powiedziawszy, jakoś już mam wrażenie, że większość otwierałem. Otwórzmy sobie może Marble Fade na 4%, 560 zł dla 4 osób bitwa. No i zobaczymy, jak mi tutaj dzisiaj szczęście będzie sprzyjało. Jeżeli będzie dobrze, jeżeli będę chociażby blisko, no to polecimy sobie z kolejną bitwą, a jeżeli nie, to przejdziemy może do solowych skrzynek, żeby tam spróbować szczęścia, bo szczerze powiedziawszy, dawno też już nie otwierałem tych zwykłych, normalnych skrzynek dla pojedynczego gracza. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Mam nadzieję, że wszystkim wypadną naklejki, a mi wypadnie po prostu Marble Fade, na którego są 4%. Ok, wypada mi Asimov. No niestety Emilii wypada też AWP Whitefire za 307 zł i teraz wypada mu jeszcze jeden Asimowek za 342 zł, więc na pewno nie będzie tak, jak pomyślałem już na początku, ale jeszcze może nie wszystko stracone. Zobaczmy, co tutaj jeszcze na końcu wypadnie. Niestety nic tu nie będzie, więc możemy sobie wbić do kogoś do bitwy lub stworzyć kolejną. No blisko byłem, no jakaś szansa była, bo jakiś akacz wypadł, więc tak jak powiedziałem, tak też uczynię teraz, czyli z racji tego, że byłem blisko, odpalimy sobie jakąś bitewkę. Mamy 8 stówek, więc myślę, że tak 300 zł bym chciał sobie przeznaczyć do skrzynki od 50 zł niech będą. Dobra, mamy 2% na Marble Fade'a, więc możemy sobie dodać tak. Cyber Case'a razy 5, jednego Marble Fade'a i jedną jakąś mocną skrzynkę za 210 zł. I mamy bitwę za 5 stówek. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Skrzyneczki po 50 zł, 2% na Marble Fade'a, no i skrzyneczka za 210 zł, także dość mocno to wygląda. Dobra, dodajemy oczywiście zawodników, no i lecimy z kolejną bitewką. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Zostało mi 300 zł równe w balansie, więc jeżeli nie pomnożę tych 3 stówek, to będziemy niestety na spory minusik, ale teraz dobrze się już zapowiada, nie ma co gadać, jest bitwa, nadal ona trwa i do tego jeszcze szansa na wygranie jej zwiększa się właśnie z kolejną skrzyneczką. Dobra, dostaję kolejnego Hyper Beasta, więc mam 3 5-7 Hyper Beast, jest naprawdę dobrze. Oby to mi nie uciekło, oby tutaj zaraz ktoś nie zgarnął kosy, bo będzie masakra. Marble Fade i okej, jest ulga, jesteśmy nadal na prowadzeniu. I ostatnia skrzynka, mam nadzieję, że to nie jest papra mi całej roboty, nie. Jest wyśmienicie, jest wyśmienicie. Wypada Asimov w stanie Field Tested za 789 zł, także jest naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. 1880 zł, całość oczywiście sobie sprzedajemy, mamy znakomity proficik, udało nam się zrobić dobrą bitewkę. Możemy sobie dla kontentu wbić do kogoś do bitwy i zobaczymy, jakie kostki nam tutaj wypadną. Mamy spory profit, więc to jest najważniejsze. Próbujemy teraz zdobyć jeszcze lepszą kosę niż Lore Good Knife, a jest na to szansa, na pewno spora i no nie, no nie, Bowie Knife Ultraviolet to plus ten gucik oczywiście daje największy proficik, więc nie zgarniemy sobie tego profitu. Tu mamy bitwę za stówkę z jakimś ziomeczkiem, również możemy sobie do tej bitewki dołączyć, dlaczego nie? I myślę, że jeszcze jedną jakąś taką grubą sobie na sam koniec zrobimy. Dobra, jak teraz w dwóch skrzynkach wypadną jakieś skiny słabe, to myślę, że będę mógł to zamknąć. 26 zł ziomkowi wypadło, no to chyba nawet oddala mnie, no tak, zdecydowanie oddala mnie to bardzo mocno od prowadzenia, ponieważ drugi raz wypada mu to samo. Dobra, nic ciekawego tu nie będzie. Dobra, robimy w takim razie kolejną bitwę, mamy 727 zł. Lecimy sobie całkowicie all in i zagramy sobie to na skrzynkach, powiedzmy sobie o tu paru złotych. Okej, od 100 paru złotych, no to dolecimy. Anarchia, jedna, druga i na sam koniec wrzucamy sobie, no dobra, 1% na hydrę bez sensu. Wrzucimy sobie 3 anarchy i zobaczymy, czy jeszcze uda nam się tutaj coś ciekawego zrobić. Jeżeli nie, no to trudno. I tak udało się wygrać fajnie tamtą drugą bitwę, czy tam trzecią, więc tragedii nie było. Dobra, Sabal nawet wbił zawodnik, więc spoko. Mamy dwóch playerów i dwa boty. Lecimy z tematem. Neon Revolution 230 zł. Player to za stówkę, no okej. Kolejny dropik, tym razem mój jeszcze słabszy niż poprzedni. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. I teraz rękawice miażdżymy całość, miażdżymy, proszę, powiedzmy, że miażdżymy. Nie wierzę. Ta neonowa rewolucja tutaj mocno pokrzyżowała mi plany. Ta wydropiona przez Sabala i wydropiona przez Emily niestety dała prowadzenie. Tutaj wypadł przede wszystkim jeszcze Uspik za 312 zł, a zdropiłem rękawiczki, byłem tak blisko, naprawdę o mały włos od mega fajnego profitu. No nic, dzięki wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie zostawić 20 łap w górę i odebrać sobie skina w następnym materiale. Siemaneczko, cześć.